Witam na kolejnym filmie. Dziś będą pokazane porównania narzędzi używanych w pracy elektryka. Będzie to na przykładzie tego, jak zmieniałem park narzędziowy. Tutaj będą omówione kwestie związane z praskami do zaciskania tulejek, ściągaczami izolacji, wkrętakami. No bo jak wiadomo, narzędzia nie są wieczne i się też zużywają. Na początek kwestie związane z praskami do tulejek. Ta praska była moją pierwszą praską, jaka została zakupiona. Praska czołowa ma takie ograniczenie, że jakby były długie tulejki, na przykład 18 mm, no to nie da się zacisnąć taką praską. Tutaj, jeśli mamy taką praskę boczną, możemy jedną tulejkę możemy zacisnąć dwukrotnie.
Na początek praska firmy NEO 01506. No jak już widać, jest trochę zużyta. Możemy nią zaciskać tulejki na przewodach o przekrojach od pół milimetra kwadratowego do 16 mm kwadratowych. Mamy, jak widać, wymienne matryce. Wada taka, wiadomo, mogą się nam zgubić. Narzędzie odmówiło mi posłuszeństwa. Pękła tutaj matryca przy zaciskaniu przewodu 16 mm kwadratowych. I tutaj już wcześniej złamała się śruba do pokrętła regulacji docisku. No bo nie wiem, czy za mocno, czy już po prostu jest to jakość wykonania. Tutaj musiałem dać drugą śrubkę. Dobrze, że producent przewidział drugie miejsce. Były sytuacje, w tej matrycy się to zdarzało, że schodziły mi tulejki gołymi rękami czasem, więc chciałem zwiększyć docisk. Zwiększyłem o jeden ząbek tylko na tym kółeczku. No jak widać, praska się już zużyła i tutaj mam próbkę, jak taka praska Neo zaciska tulejki na przewodzie. Kolejna praska to już był Knipex 975309. Również możemy zaciskać do 16 mm kwadratowych, tylko że zaciskanie jest tutaj od czoła. Jak widać, w tym przypadku jest ustawione na 10 mm kwadratowych. Żeby zmienić przekrój, trzeba to niejako pokrętło przestawić na 16 mm kwadratowych.
Jak widać, otwór tutaj z przodu jest większy. Tym sposobem nie trzeba żadnych dodatkowych matryc. Zmieniamy położenie tutaj dźwigni, pokrętła, jak tam zwał. Nie trzeba zmieniać matryc, bać się, że się zgubią. Mamy tutaj zaciśniętą tulejkę na przewodzie.
Oczywiście ta praska Knipex sprawuje się bardzo dobrze, dzielnie służy do dnia dzisiejszego i na wymianę się nie zanosi. Narzędzia, które najszybciej zaczęły ulegać awariom, to wkrętaki. Chodziło głównie o obłamywanie się końcówek. Doszło do takiej sytuacji, że trzeba było pomyśleć o nowym zestawie wkrętaków, ponieważ nie udawało się zrobić choćby jednej realizacji, ale co ciekawe, inne wkrętaki z tej samej firmy są używane przeze mnie do dzisiaj i radzą sobie bardzo dobrze, nie ulegają uszkodzeniu.
Wkrętaki firmy Neo. Ja jakoś zaopatrywałem się, to myślałem, że będzie dobra firma. 7 wkrętaków i tak ten służy już 2 lata. Dość intensywnie, nic się z nim nie dzieje. Ten też podobnie, ale mało używany, więc jest w dobrym stanie. Za to jeśli chodzi o te 5, no to dwa z nich złamały mi się na jednej robocie podczas montażu gniazdek. Tutaj mamy złamany wkrętak płaski, końcówka, drugi wkrętak płaski, znaczy to był krzyżowy, został przerobiony na płaski, bo się złamał. Złamany, kolejny złamany, po prostu kruche jak szkło. I kolejny. Stwierdziłem, że w ciągu 2 miesięcy straty są zbyt duże w narzędziach, więc postanowiłem zmienić firmę i zdecydowałem się na zakup wkrętaków Wera, jednak była też Wiha brana pod uwagę. Jak widać, no ergonomia jest dopracowana naprawdę na dobrym całkiem poziomie i bardzo fajna funkcja tutaj jest identyfikacji po oznaczeniu na czubku. Mamy PH, wkrętak płaski. Widać taki szczegół łączenia materiałów. Praktycznie bardzo płynnie to wszystko przechodzi. W porównaniu z wkrętakiem Neo, no wykonanie tu aż no widać, że po prostu jest toporne. Jedyny plus, że mają Tutaj takie ścięcia, że one się po prostu nie turlają. Widać, że tutaj jest na przykład chyba stal nierdzewna, chyba kilka półek wyżej, no ale Wera no to jest jeden z wiodących producentów.
Jeśli chodzi o wkrętaki Wera, do dzisiaj w użytkowaniu mam cały komplet. Jeden wkrętak uległ tylko ułamaniu, ale został przerobiony na wkrętak płaski. Kolejna kwestia to ściągacz do izolacji. Tutaj o dziwo doszło do awarii, gdzie pękła sprężyna, ale to być może też ja się do tego przyczyniłem, że ściągałem też nim izolację z przewodów o większym przekroju żyły, niż dopuszczał to producent.
Neo i ściągacze do izolacji. Tutaj zostały dwa zakupione Weidmuller, Stripax Ultimate i Stripax 16. O co tutaj chodzi? No jak się okazało, jeszcze jak na ironię, podczas pracy we własnym domu ściągacz Neo uległ awarii, pękła sprężyna, już się wcześniej sypał, ogranicznik głębokości oczywiście odpadł. Tutaj jest efekt też po jednym upadku, co mi z wysokości już uszkodzenie rękojeści. No i narzędzie do wymiany raptem po wykonaniu 5 rozdzielnic elektrycznych. Tutaj maksimum jest 6 mm kwadratowych. Ściągacz boczny. Ma też tą zaletę, ja teraz pokażę, no można ściągnąć w ten sposób izolację z końca takiego przewodu YDYP. Nie jest to możliwe w przypadku ściągaczy Weidmüllera z uwagi na inną budowę szczęk. Przekrój przewodów, ja pokażę, tak sobie radził z przewodami w izolacji polwinitowej, ale już w przypadku tak zwanych szmaciaków, no to sytuacja wyglądała nieciekawie. Też była możliwość docinania przewodów, zaciskania końcówek oczkowych. Ściągacz też ma tutaj możliwość regulacji siły docisku, jest teraz ustawiony na maksimum, no i nie udaje się ściągnąć izolacji ze wszystkich przewodów. Tak więc urządzenie no już odejdzie do lamusa, do historii. Pękła sprężyna. Te ściągacze Weidmuller, tutaj jest Stripax 16, jest przeznaczony do ściągania izolacji z przewodów o przekrojach od 6 do 16 mm kwadratowych. Regulacja długości, na jaką ma być odizolowany przewód. Regulacja siły nacisku. Tutaj też ciekawa opcja, ograniczenie długości ściągania.
To jest takie nacięcie izolacji jakby zrobić. Ja to później pokażę. No jest inny układ szczęk czołowy. Oczywiście te ostrza są wymienne. Jest podobny układ szczęk. Regulacja głębokości, siły nacisku. Można zmieniać w zależności od przewodów. Także regulacja odległości. Oba ściągacze mają obcinak do przewodów. No, wykonanie jest dużo bardziej ergonomiczne. Tu mamy napisane na jakie wymiary. To jest do 6 mm kwadratowych, a tutaj jest od 6 do 16. Teraz krótka prezentacja, jak sobie radzą. Najpierw ściągacz Weidmuller Stripax Ultimate. Przewód w izolacji polwinitowej. Odizolowuje bez problemów. Teraz zrobię test na szmaciaku. Już sobie poradził, ale zwiększę siłę nacisku. Jeszcze jedna próba. Udaje się ściągnąć izolację z takiego przewodu typu szmaciak. Teraz kolej na ściągacz Weidmuller Stripax 16. Jak sobie poradzi z przewodem o przekroju 16 mm kwadratowych? No to jest już na takie grube przewody 10 mm kwadratowych, 16 mm kwadratowych, czyli przy przewodowaniu rozdzielnic. Jak widać, ściągacz sobie poradził całkiem dobrze. No, za pomocą tego ściągacza też mi się to udawało. Zresztą pokażę. Już widać, właśnie był z tym problem. No i pewnie no czasami jeszcze miałem problem z przycinaniem przewodów, bo odruchowo wkładałem przy tym <laughs> ściągaczach już tutaj, zamiast tutaj. No ale to jest kwestia długotrwałego używania, po prostu weszło w nawyk.
Czyli jeszcze raz możemy zauważyć w pewnym sensie przewagę ściągacza bocznego nad ściągaczem czołowym, ale mamy tutaj też ograniczenia co do przekrojów przewodów, z jakich możemy ściągać izolację. Dlatego trzeba było na przykład zakupić dwa ściągacze do izolacji. Kolejne narzędzie, jakie też zostało tutaj zakupione, to neonówka bezdotykowa. Bardziej jako coś uzupełniającego w porównaniu do takiej tradycyjnej neonówki. Teraz można zobaczyć, że mimo wszystko jednak są obszary, w których tradycyjna neonówka będzie miała przewagę nad neonówką bezdotykową i na odwrót.
Wskaźnik napięcia typu neonówka, taki najprostszy, i wskaźnik Sonel VT2. Jest oprócz możliwości detekcji wyposażony w latarkę.
Zasilany dwoma bateriami 1,5 V typu AAA. To jest końcówka służąca do detekcji. Może służyć oprócz wykrywania napięcia do wykrywania przewodów pod napięciem. Zatem teraz będzie test, który pokaże, jak urządzenia działają, które ma większą przewagę. Na pewno przewagą neonówki będzie to, że jest niezależna od wewnętrznego źródła zasilania, czyli można ją używać praktycznie kiedy się tylko chce. Tutaj jak się baterie rozładują, no to urządzenie jest bezużyteczne. Pierwsza sytuacja, w jakiej spróbuję sprawdzić przydatność obu urządzeń, gniazdo zabezpieczone przed dziećmi. Neonówka no będzie nieprzydatna. Jedynie sobie możemy sprawdzić napięcie na styku ochronnym. W przypadku wskaźnika Sonela udaje się wykryć napięcie. Mowa była o lokalizacji przewodów w ścianie. Przewody są schowane głęboko, więc no jak widać przydatność w tym wypadku żadna, no neonówka tym bardziej.
Teraz próba wykrycia przewodu zostanie powtórzona dla innego gniazda, gdzie przewody są położone płycej, czyli pod cieńszą warstwą tynku.
Urządzenie sobie radzi, że jest w stanie nam pokazać położenie przewodów. Kolejna sytuacja, gniazdo ze stykiem ochronnym bez zabezpieczenia. Jak widać, neonówka świeci, nie świeci, nie świeci. Jest przewód fazowy, przewód neutralny, styk ochronny. Teraz spróbuję to samo zrobić dla przedłużacza. Na początek zwykły przedłużacz ze stykiem ochronnym. Neonówka. Świeci, nie świeci, nie świeci. Wskaźnik Sonel VT2 działa, nie działa, nie działa. Czyli tak jakby zgodność z oczekiwaniami. Do tego samego gniazda podłączony jest przedłużacz z filtrem przeciwzakłóceniowym i zabezpieczeniem przeciwprzepięciowym. Najpierw przy wyłączonym napięciu użycie neonówki. Przedłużacz ma filtr przeciwzakłóceniowy i zabezpieczenie przeciwprzepięciowe. Nie wykrywa, nie wykrywa, nie wykrywa. Wskaźnik Sonel tak samo. Zgodność z oczekiwaniami. Zostanie podane napięcie i neonówka. Wykrywa, nie wykrywa, nie wykrywa. Czyli odzwierciedlona sytuacja z gniazda. Teraz wskaźnik Sonel.
No tutaj widać jest wprowadzenie w błąd przez wskaźnik, wykrywa obecność napięcia w obu dziurkach. Kolejna sytuacja, podłączone przedłużacze ze stykiem ochronnym do gniazda bez styku ochronnego. Czy uda się coś wykryć? Jak widać, no na pierwszy rzut oka nie ma nieprawidłowości. Spróbuję to sprawdzić neonówką. Mamy tylko obecność w przewodzie fazowym napięcia. No, coś się pojawiło. W przypadku tego wskaźnika nie ma problemu, choć były sytuacje, że próbowałem wykryć neonówką i się nie udawało. Bardzo słabo. No ale jednak to widać, wykrywa, że coś jest nie tak. Tym razem przedłużacz z filtrem przeciwzakłóceniowym i zabezpieczeniem przeciwprzepięciowym. Spróbuję wykryć bez napięcia. Coś się zauważy. Faktycznie neonówka świeci. Próbuję za pomocą tego wskaźnika. Tu jest o tyle widać łatwiej, że nie trzeba dotykać, tylko się zbliżyć. Włączone napięcie. Proszę bardzo. No praktycznie wystarczy tylko zbliżyć i widać, że coś jest nie tak. Przewody w puszce w czasie remontu, no jest pokazane jak widać i spróbuję zlokalizować, które są pod napięciem. Za pomocą neonówki włożenie dostanie się tutaj do środka przez złączkę wago, no w grę nie wchodzi, nie jest to możliwe. No i teraz będę chciał wykryć, gdzie jest napięcie. Nie sposób to zrobić. Nie ma, nie ma, nie ma. Jest. Tu mamy przewód fazowy, ale można zauważyć, że jeżeli jest mała odległość, no to nawet przy dotknięciu innego przewodu, o tak tutaj widać, dotykam przewodu żółto-zielonego, a napięcie obecność wskazuje. Czyli to jest no ograniczenie, jak widać, takiego przyrządu. No muszą być jakieś odległości zachowane. Neonówką można by było to praktycznie bezbłędnie w tym wypadku rozszyfrować, gdyby taka możliwość była.
Tak więc wybierając narzędzia trzeba uwzględniać tutaj sporo czynników. Nie da się, jakby to powiedzieć, wybrać na wszystko. Zawsze są jakieś tutaj ograniczenia.
Co tutaj, jeśli chodzi o takie porady dotyczące narzędzi, mógłbym powiedzieć? Najlepiej zakupów dokonywać wtedy, kiedy już wiemy, że dane narzędzie będzie potrzebne do wykonania jakiejś pracy, co sprawia, że już mamy częściowy czy też całkowity zwrot kosztów zakupu danego sprzętu, bo on już zaczyna na siebie zarabiać. Na koniec jeszcze takie krótkie podsumowanie. Oprócz tego, co tutaj zostało pokazane, jakie narzędzia się już zużyły i trzeba było wymienić. Obcinak do przewodów był firmy Neo, zastąpił go Knipex. Obcinaczki precyzyjne Neo też zastąpione przez obcinaczki Knipexa. I szczypce uniwersalne Neo też zastąpił Knipex, ale to było już związane z zaginięciem narzędzia w czasie pracy. Tak więc to wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych filmów.